Witajcie kochani. Chciałabym się z Wami podzielić takim krótkim świadectwem, jak Jezus w Eucharystii poruszył i uwrażliwił moje serce na Jego dar. Zaczęło się to tak dwa lata temu. W sumie już przed tą pandemią czułam jakąś wewnętrzną potrzebę częstego uczestnictwa we mszy świętej. No więc starałam się chodzić codziennie. No potem w czasie tej pandemii ta liczba osób była ograniczona, więc też chodziłam jak najszybciej, żeby tylko dostać się na mszę świętą. No w ogóle Jezus stał się w ogóle centrum mojego życia. Ja no nie umiałam już, już żyć bez Eucharystii. Ja czułam taki pokój po Eucharystii, czułam się taka spełniona. Ja się wnet modliłam, żebym była twarzą Jezusa, bym mogła tą woń Jego roznosić wszędzie, żebym była Jego światłem. No też wzywałam Ducha Świętego, no i tak mnie po prostu wewnętrznie aż, aż rozradował. Po prostu no po Eucharystii ja czułam się pełna, pełna życia. To była tak wielka radość, że wracając od Komunii Świętej ja nie mogłam, ja nie mogłam, nie mogę tej, tej, tej radości jakoś dla siebie <laughs> zatrzymać. No i też to tak się odzwierciedla, że też wokół mnie ludzie właśnie to widzą. No, um, no nie staram się z tego powodu e, jakby tego ukrywać, tak? Bo, bo też miałam takie myśli, że teraz muszę jakoś tak, tak się chować czy coś. Nie, nie, po prostu ja chcę być sobą. Ja po prostu we mnie pracuje <laughs> Jezus i tak ma być. I, i On jest moją radością. Natomiast no, co tak bardzo jakoś też mi dawało taki, taki niedosyt czci Jezusa, przyjmując Go na dłoń. Um, nie mogłam w ogóle tego zrozumieć, że czcimy Jezusa w Najświętszym Sakramencie, a tutaj przyjmujemy Go na dłoń, za chwilę wychodzimy, leją nam te środki dezynfekujące. No, no było to dla mnie jakoś tak smutne. Nie mogłam tego zrozumieć, tym bardziej, że ksiądz też, biorąc z pacy, a jakby zgarnia każdy okruszek Pana Jezusa, aby nic nie upadło nawet na ziemię. A tutaj my mamy to na dłoni, co my z tymi rękoma robimy? No jakoś było to dla mnie niedopuszczalne. No, no męczyłam się z tym trochę. No i potem Jezus dał mi właśnie poznać, jakby poznać, może chciał mi pokazać coś, co po prostu no było dla mnie samym zaskoczeniem, bo pamiętam, że wracając od Komunii Świętej, zobaczyłam taki odłamek w kształcie półćwiartki księżyca na podłodze. Podniosłam go i zaniosłam do diakona.
No było to dla mnie bardzo poruszające już wtedy, ale oddałam diakonowi tą, tą, ten, ten kawałeczek Pana Jezusa, on go spożył i tak jakby nie było problemu. No ale czemu ten Pan Jezus był na ziemi? No tak mi to dokuczało. No, no wszyscy odchodzą z Panem Jezusem na bok. No, no, no nie ma tutaj tak, że każdy musi przyjąć Pana Jezusa przy kapłanie, co powinno zresztą być no, no, no nieodzowną częścią przyjmowania Komunii Świętej. Natomiast no, no tak tutaj tego nie ma. Natomiast jakoś po niedługim czasie była sytuacja, kiedy wracając znowu od Komunii Świętej po drugiej stronie, gdzie komunię rozdawał już kapłan, kiedy chciałam odejść, nagle na boku zobaczyłam połówkę Komunii Świętej leżącej na podłodze. Pan Jezus znowu leżał na podłodze. Ale już wiedziałam, że ja tego nie mogę podnieść. Ja zatrzymałam rozdawanie Komunii Świętej i pokazałam to kapłanowi. No kapłan podleciał, szybko wziął Pana Jezusa, spożył go, no i dalej rozdawał Komunię Świętą. I sobie tak pomyślałam, ile ludzi już przeszło obok. I nikt nie podniósł Pana Jezusa. Nikt. Zrobiło mi się tak bardzo smutno, że po prostu nie, nie mogę tego wytłumaczyć, co się ze mną wtedy działo. Ja już nie czułam takiej radości po komunii, tylko ja wracałam z tak smutnym sercem na miejsce, że zaczęłam tak bardzo płakać, że ja nie mogłam sobie z tym poradzić. Ja nie wiem, co mi się stało, po prostu nie mogłam się uspokoić. No i tak się zastanawiałam, co się ze mną dzieje. No muszę się jakoś uspokoić, ale ja po prostu nie mogłam. Dopiero po pewnym czasie zrozumiałam, jak Jezus dał mi poznać, jak On we mnie płakał. I dla Niego też to było smutne, co się wydarzyło. Um, to odchodzenie właśnie z Panem Jezusem na bok, to, że, że, że ludzie jakby nie mają czci do tego, czy Pan Jezus spadnie, czy nie spadnie. No i no było to dla mnie i jest takim, takim, takim bólem serca. Co jeszcze się wydarzyło po drodze? Właśnie to była taka sytuacja, kiedy właśnie chłopak wziął Komunię Świętą do ręki i po prostu usiadł na miejsce. Nie chciał, nie miał zamiaru jej w ogóle spożyć. Podeszłam do niego i powiedziałam, że ma spożyć Komunię Świętą. On powiedział, że on tego nie zrobi. Ja mówię, ale musisz to zrobić. On mówi, ale on tego nie zrobi. I szybko mi ją oddał. I tak się zastanawiałam. Mówię, Panie Jezu, tyle... Wtedy chyba było trzech kapłanów, jeden diakon. Czemu nikt tego nie widzi? Czemu ludzie tego nie widzą? Nie mogłam zrozumieć, czemu tylko ja to widzę. Nikt tego nie widział, po prostu nikt albo nie chciał widzieć, albo nikt nie widział tego.
Nie wiedziałam, do czego to wszystko dąży. No i było potem taka sytuacja, kiedy poczułam sercem, że ja mam podejść do Komunii Świętej i przyjąć ją do ust. I też tak zrobiłam. Nie mówię, że jakichś obaw tam nie miałam, bo miałam, <laughs> bo nasz ksiądz tutaj podchodzi do swoich zasad bardzo tak po swojemu, więc bałam się, że po prostu no, może dojść to, nie dojść to do skutku. Natomiast no, czułam sercem, że ja mam tak zrobić. No i też tak zrobiłam. Podeszłam, uklękłam, otworzyłam usta. No, kapłan był bardzo zmieszany, natomiast udzielił mi tej komunii do ust, mimo że widziałam, że z jakimś tam oporem. Ale potem drugim razem, jak podeszłam do niego do komunii, już mi nie udzielił do ust komunii. Nie, powiedział, że mi nie da. No więc ja odeszłam od, od, yy, znaczy przyjęłam oczywiście do rąk, przyjęłam, bo nie wyobrażałam sobie nie przyjąć Pana Jezusa. Przyjęłam, przyjęłam Pana Jezusa. Odeszłam i sobie tak własnymi myślami ludzkimi myślałam, co ja mu napiszę w tym mailu? No po prostu napiszę mu. No jak on może mi zabraniać przyjmowania komunii w postawie dla mnie, dla mnie, ja nie mówię dla innych, ale dla mnie najbardziej godnej. Skoro można ją przyjmować um, do rąk, to równie dobrze można przyjmować do ust. No nie ma już jakiejś tam rzekomej pandemii czy czegokolwiek, więc dlaczego nie mam jej przyjmować do ust? Nie, nie mogłam tego zrozumieć. Ale w sercu słyszałam, nic nie rób, ja się tym zajmę. No oczywiście dla mnie po ludzku było to trudne. Natomiast po jakimś czasie, kiedy przyszłam do kościoła i usiadłam, ksiądz jakoś niespokojnie tam wyglądał z tej zachrystii, po czym zobaczył mnie i podbiega do mnie i mówi, masz przychodzić do komunii very, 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 very last. Czyli bardzo, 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 bardzo ostatnia. <laughs> Jak to na nasz język tłumaczyć. No uśmiechnęłam się, po prostu no, no taką radość wewnętrznie poczułam, bo już wiedziałam, że to była interwencja Pana Jezusa. Ja wiedziałam, <laughs> że On to po prostu zrobił. No więc przychodziłam do tej komunii, jak to powiedział kapłan, very, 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 very last. No i udzielał mi komunii właśnie do ust. No co było dla mnie bardzo wielkim szczęściem. Natomiast no potem wydarzały się takie rzeczy, że właśnie nawet taki, taki pan do mnie podszedł i powiedział, że coraz więcej ludzi przyjmuje komunię świętą do ust. Czyli poczułam sercem, że po prostu Pan Jezus jakby tym wszystkim chciał się posłużyć do tego, aby ludzie zaczęli przyjmować komunię świętą do ust. Ja czuję sercem, że powinnam ją przyjmować do, do ust. I I widzę, że ludzie też to zaczęli zauważać. I, no i co ciekawe, Pan Jezus zrobił tak, że dał nam w naszej parafii proboszcza tradycjonalistę, <laughs> który właśnie nawet chyba jest za tym, żeby, żeby ludzie też przyjmowali Komunię Świętą do ust. Oczywiście udziela jej też na rękę, ale absolutnie nie ma żadnych przeszkód, co też usłyszałam, że teraz nie będę miała żadnych przeszkód, <laughs> bo, bo przychodzi właśnie ksiądz, który jest tradycjonalistą. Także dziękuję Bogu za to wszystko, za to doświadczenie, za to, że mogłam to przeżyć. I niech Bóg będzie uwielbiony na wieki wieków, po wieczne czasy. Amen.